Gdy PZPN organizacyjnie nie zawsze podoła, wina kibola.
Gdy pan prezydent popełnia kolejnego babola, wina kibola.
Gdy truskawka obca lepsza niż z polskiego pola, wina kibola.
Gdy zawodnik strzela samobójczego gola, wina kibola.
Gdy pedofil się kręci w pobliżu przedszkola, wina kibola.
Gdy w sklepie z półek zeszła Coca-Cola, wina kibola.
Gdy prowokacja się uda w regionie Dzikie Pola, wina kibola.
Gdy na statku błędnie wskazuje busola, wina kibola.
Gdy popsuła się tobie wideo gier konsola, wina kibola.
Gdy w nocy ponownie męczy cię zmora, wina kibola.
Gdy poważnej usterce uległa pianola, wina kibola.
I gdy pociąg nie zatrzymał się na stacji Tuchola, wina kibola.
Gdy przed twym samochodem wyrosła topola, wina kibola.
Gdy sąsiadka ma suknię od Diora, wina kibola.
Gdy na randkę nie przyszła z internetu Jola, wina kibola.
Wszystko co najgorsze jest z winy kibola.
Premierowi nad głową widnieje aureola.
Prawda? Ilu z was jest znana rzeczywistość ona?
Ilu z was wspiera swą drużynę na stadionach?
A jak wielu kibicuje przy telewizorach?
Nam, kibicom, prawda jest dokładnie znana, więc dajcie nam już spokój do Tuska pana. A puenta? Znają nawet czteroletnia Ola. Wina kibola!
Hutnik, Hutnik to nasz klub, a gdzie? Tu na Bielanach. Nasza miłość, nasza krew i cel, nasza wygrana. Każdy kibic dobrze wie, że tutaj się żyje, tutaj śpiewa się i krzyczy w głos, bo tu serce bije. Dziś za nasz klub pójdziemy w bój, jak te lwy. Kto nie jest z nami, ten jest zbój, tylko my. Nie zabiorą nam marzeń, nie zabiorą nam snów. Zwycięstwo, zwycięstwo, Hutnik to jest nasz klub. Nie zabiorą nam marzeń, nie zabiorą nam snów. Zwycięstwo, zwycięstwo, Hutnik to jest nasz klub. Hutnik!
Hutnik! Hutnik, Hutnik to nasz klub, a gdzie? Przy Marymonckiej. Chłopcy z Bielan, HKS to my, serca gorące. Dziś za nasz klub pójdziemy w bój, jak te lwy. Kto nie jest z nami, ten jest swój, tylko my.